Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy włączyć oraz korzystać z Bluetooth w Windows 11. Aby to zrobić, oczywiście musimy przede wszystkim mieć ten moduł Bluetooth, na przykład w płycie głównej, bądź jako dodatkowy adapter podpięty do naszego komputera, bądź jeżeli korzystamy z laptopa, no to oczywiście nasz laptop też musi posiadać Bluetooth. Jeżeli mamy Bluetooth w naszym komputerze bądź laptopie, możemy kliknąć po prawej stronie paska zadań obok godziny i daty. Mamy tutaj ikonkę od internetu oraz od głośnika. Jeżeli klikniemy na niego, otworzymy taki panel, gdzie następnie mamy tutaj Bluetooth. Możemy po prostu kliknąć na ikonkę Bluetooth, aby uruchomić moduł i w tym momencie możemy już spróbować podłączyć się. Natomiast możemy także kliknąć na tę strzałkę, aby zarządzać urządzeniami i w tym momencie możemy wyszukiwać nowych urządzeń. Ja na przykład mam słuchawki Bluetooth, jedynie potrzebuję włączyć tryb parowania w nich i następnie mogę spróbować je tutaj znaleźć. Jeżeli uda nam się tutaj wykryć te słuchawki bądź ogólnie urządzenia Bluetooth, no to będziemy mogli się połączyć. Możemy także wejść w ustawienia, tak jak widać teraz w nowych urządzeniach udało się znaleźć te słuchawki. Natomiast możemy także wejść w ustawienia Windowsa i następnie po lewej stronie możemy kliknąć Bluetooth i urządzenia. Tutaj możemy upewnić się, że Bluetooth jest włączone bądź wyłączone i następnie możemy kliknąć na dodaj urządzenie. I tutaj możemy wybrać Bluetooth. Następnie powinniśmy móc znaleźć nasze urządzenie Bluetooth na tej liście, wybrać je i połączyć się z nim. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.